Przekonanie o rzeczywistej działalności złego, czyli szatana, diabła, było powszechne.
Procesom o czary sprzyjała ogólna sytuacja, która panowała zarówno w Księstwie Nyskim, jak i na Śląsku.
Nie przysługiwały im prawa, które przysługiwały kobietom, które przysługiwały człowiekowi, tylko w związku z tym można było je swobodnie krzywdzić.
Nie występuje wówczas zorganizowana medycyna, zorganizowana służba zdrowia. Wiemy, że czarownice sporządzały tak zwane maści czarownic, które miały silne właściwości halucynogenne.
W tym okresie rozwijają się polowania na czarownice. Mamy największe przypadki polowań zarówno w krajach Rzeszy, jak i ogólnie w całej Europie Zachodniej.
Oskarżenie o czary, tudzież o herezję, to były najcięższe oskarżenia. To jest podobnie tak jak w przypadku morderstwa.